Atakujcie. <laughs> Oni nie mogą się zdecydować. <laughs> O kurde. O, zaczął padać deszcz. Ciekawe, czy pójdą do domu. Nie. Myślę, że to jest trening. Ała. Dobra, to ja też wam przywalę z mojego silnego uderzenia. Ojoj. <laughs> Mam mało życia. No zobaczymy, jak to broni.
Przynajmniej warzywa nie zwiędną.
Ej, fajne to jest. Chyba mi się podoba mag. Miecz dwuręczny, miecz milicji. Tarcza, tarcza, tarcza. <clears throat> Okej, podoba mi się to. Jak zauważyliście, to tarcza broni nas przed atakami. Schodzi troszkę many, ale bardzo niewiele. Więc jest to bardzo fajna <laughs> alternatywa dla ogólnie gry tutaj. Bo zamiast się turlać, stoimy i znaczy turlać też się możemy, ale stoimy sobie i ten. Aha, faktycznie, bo tutaj możemy się chronić tarczą, a przy łuku? Przy łuku to się możemy jedynie turlać. Ale fajne, fajna rzecz. No. Nie, nie położymy się do łóżka. Skrzynia, co wy tu macie? U, skórzany hełm ze żłobieniami. Super. Mamy skórzany hełm ze żłobieniami. Nie wiem, w czym mi to pomoże, ale jest fajnie. Miecz dwuręczny, 25 do walki wręcz. 16, ale... Dobra. Kruczy dziób 16 do walki wręcz, czyli tyle, ile mamy. Miecz. Chyba sobie wezmę miecz dwuręczny, bo i tak nie bronię się tarczą. Ale to jest fajne, jest ten toporek. Ale no dobra, weźmiemy sobie mieczyk. Co my tu mamy? Nie chcę. Wzmocniona tarcza, 30 do pancerza, 6 do zdrowia. Ciekawe, ciekawe. O, tutaj do... Dobra. Co by tu dalej? Nic, okej. Mamy mieczor. Chadzia, chadzia.
Dobra, zobaczymy, co jest za domkiem. Za domkiem jest nic, są drzewka. Chyba że tu coś jest. Nie. Otworzyliśmy drewnianą bramę. Siema, chłopie.
Jesteś jednym z ludzi Dartana?
Nie. Właśnie wyprawiłem go na tamten świat.
Czyli wreszcie mogę przejść przez most.
No, mogłeś wcześniej.
Dzięki ci.
Drobiazg. Zrobiłem tylko to, co musiałem, żeby wreszcie dostać się do Srebrowodu.
Do Srebrowodu? Obawiam się, przyjacielu, że z tym może być problem.
Jaki znów problem?
Cóż, żeby stąd dotrzeć do Srebrowodu, musisz przejść przez Krwawą Dolinę. Sęk w tym, że baron Stuark zabronił wpuszczać kogokolwiek do doliny z powodu bitwy, jaka tam rozgorzała. Bez glejtu nikt tam nie wejdzie.
Oj, oj.
Czyli potrzebny mi glejt. Od kogo mogę taki dostać?
Musisz pomówić z samym baronem. O ile mi wiadomo, tylko on może wydać ci glejt.
Gdzie znajdę barona?
W Cytadeli, w samym sercu Stuark. To tamto miasto położone na skałach.
O.
Chciałbym zobaczyć twoje towary.
Jasne, że tak. Dobra, sprzedam ci maczugę wodza. Mieczyki i kruczy dziób. Toporek sobie zostawię, bo jest w pytkę. Sprzedam ci amulet tropiciela. To też ci sprzedam i to też ci sprzedam. I ogólnie tyle. Pokaż, co tam masz. Wszystkie twoje przedmioty to suszone zioła, suszone zioła i suszone zioła. Uuu, magiczne przedmioty. Okej. Przekonałeś mnie. Kupię sobie rubin. Nie wiem po co, ale kupię sobie rubin. Skórzany hełm. Plus 2 do regeneracji wytrzymałości, 20 pancerza. Sprawdźmy, jakie my mamy. 10 do pancerza. A, umiejętność magiczna jest fajna. Zostawimy sobie ten hełm. Chociaż wyglądamy w nim śmiesznie. Bo to jest taki kask jest szybciej, a nie hełm. Ło, żuczki! Siema, chrabąszcze! Ej. Ty chrabąszczu. Polna bestia! Polna bestio! Bij się ze mną. Chadzia! Ojej. No. No.
I rachu ciachu. Ale oberwał. Nie wiem, jakoś ten mieczyk jest taki średniawy. Wezmę sobie to. <laughs> Te są fajniejsze, bo są szybsze. Dobra, co my tu mamy? Szukajmy przeciwników. I poudawajmy kruka. Co to było? Co to jest? Dobra, czasem graficznie mnie to rozbraja. Czasami naprawdę ładnie to wygląda, a czasem... Uuu, krwiożercze bestie! Jak sami zauważyliście, przy walce bronią dwuręczną w ogóle się nie opłaca chyba tych silniejszych ataków robić. A przy walce jednoręczną nawet się opłaca, bo są szybsze. Trulululu. Dobra, chyba tam nie ma sensu chwilowo iść. Najpierw się przejdziemy do stodoły. O, skrzynia. Nie mogę? Siema, chłopie, co tam robisz na polu?
Precz mi stąd!
Aha, jesteś sługą. Z tobą nawet nie gadam. Świnki! Dobra, zaraz zabijemy świnkę. Kury. Królik. Królik. Ja chcę zabić królika. Zabiliśmy królika. Ognisko, służąca. Ej. No w takim razie kijowo trochę. To ja wam zabiję świnię. No i to jak owce fajnie giną. Tak, wiem. Ej, ciekawe, czy mogę was zabić. Ej, jak słabo. Ej, we wcześniejszych gotykach się dało zabijać ludzi. Słabo. Można było wyciąć, kurde, wszystkich w mieście. To było fajne. Zawsze mi się to podobało. O. Ej, siema, misiu.
No, te małe... Ej, tu są słabsze te małe gnojki, dają mniej punktów doświadczenia. To nieładnie. Ja chciałem się tam dostać. Ja pójdę sobie tam, zobaczę, co tam jest. I co to jest? Krwiopijca. O, tu też są krwiopijcy. Jak widzicie, magia jest trochę gorsza, jeśli chodzi o walkę. Taką po prostu. Bo jednak ta mana trochę się odnawia. Nie można sobie rzucać czarów w nieskończoność. I no. Siema, krwiopijco. Lololo. Dużo krwiopijców, dużo.